To jest Wojtek, a to blender. Podobno...
Biorąc pod uwagę ceny zabiegów, taniej kupić blender i jeść do końca życia papkę.
Sprawdźmy to, co się bardziej opłaca. Implant czy blender? Runda pierwsza. Niech podniesie rękę ten, który ma rozwiązanie. Mateusz idzie do fotografa. Chce się uśmiechnąć, ale ma braki. Kto z was mu pomoże?
Oczywiście, pomożemy.
A pan Blender się nie uśmiechnie? Runda druga. Ania idzie do kina i marzy, żeby pochrupać orzeszki, ale ma problem. Kto temu zaradzi?
W naszej klinice rozwiążemy taki problem, nawet w jeden dzień.
A pan Blender nie pomoże? Hmm. Chyba nie bardzo. Runda trzecia. Oto pani Małgorzata. Niebawem ma komunię wnuczki i martwi się swoim uśmiechem. Czy ma ku temu powody?
Nie ma powodu, wszystkim się zajmiemy.
I tak oto mamy zwycięzcę. Chyba że Blender zdecyduje się pójść na komunię.
A jeśli interesuje Cię cały materiał, pod którym znalazłem ten komentarz, skomentuj słowem blender i zaobserwuj mój profil.